Idą zimne dni, a ja chciałbym się rozgrzać. Nie tylko piecykiem, ale lekko procentową taką dawką słodyczy. No, zobaczymy. Soplica Wiśniówka z cytrynówką badaliśmy już wcześniej, jest naprawdę fajnie. Poziom glukozy nie wyskakuje, no ale oczywiście wiemy, alkohol jest niezdrowy. Dlatego z wielkim bólem i cierpieniem przetestujemy wiśniówkę. Ile kielichów ciągnę, się okaże, ile tych kielichów tutaj pójdzie. Na tą chwilę zobaczymy, bo sam nie wiem. No to co? Testujemy.
Three hours later.
Jestem po wypiciu. Ilości, zobaczcie tutaj ile było z całej butli. No, strzelam dwieście mililitrów, ładnych parę kielichów wciągnąłem. Słodkie jak cholera, jak ta cytrynówka. A wyniki? No, zobaczcie. Nie ma, nie ma skoków. Czym to słodzą? Jeszcze raz pytanie, czym to słodzą? Nie wiem, bo nawet słodziki nie mają, nie, nie mają tej gęstości. To jest taki lik, to jest likier. A nie podskakuje do góry. Oczywiście alkohol wiadomo, bla bla bla, niedobry. Ja również bardzo nie, bardzo nie lubię, bardzo nie lubię. Nie
Ja dzisiaj nie piję alkoholu, bo ja się brzydzę alkoholem. <laughs>
piję codziennie, piję co dwa dni. Żartowałem. Natomiast jeśli chodzi o ten przysmak i poziom cukru we krwi, jest równo.